Z kultury, zarówno tej po stronie odbiorców, jak i tej po stronie wykonawców, byłoby bardzo smutne, bo po pierwsze artyści nie mieliby się gdzie realizować, a po drugie my no, nie mielibyśmy tych wrażeń, doznań, pewnie czasami też i słów krytyki, no bo to wiadomo, że, że kultura to jest wymiar bardzo, bardzo subiektywny i trzeba mieć duży dystans do oceniania zarówno wydarzeń kulturalnych, jak i samych, samych organizatorów. No, dzisiaj jesteśmy tutaj w, w tym gronie różnych przedstawicieli kultury. Chcieliśmy z panem marszałkiem Zbigniewem Kobalańcą właśnie zrobić takie wydarzenie, aby ludzie, którzy zarządzają instytucjami wojewódzkimi kultury, zapoznali się z tymi, którzy często tworzą tą kulturę właśnie u siebie w małych środowiskach, są szefami czy też przedstawicielami stowarzyszeń, fundacji, ale robią naprawdę wydarzenia o charakterze już wieloletnim, o charakterze z wielką tradycją, mają swoich stałych odbiorców i często, i często nie są dostrzegani nawet przez, przez całe środowisko osób związanych z kulturą. Więc dzisiaj jest takie wydarzenie, że wszyscy ludzie kultury są w jednym miejscu. Oczywiście przykładowo wszyscy, bo tych osób jest mnóstwo i, i umów jest mnóstwo. I się ze sobą spotkają, podpiszemy umowy, będziemy pokazywać, co będziemy realizować. Ten milion złotych, który przeznaczyliśmy dla organizacji pozarządowych, to jest tak naprawdę wzrost o dwieście tysięcy złotych w stosunku do ubiegłego roku, więc jest czym zrobić dobre wydarzenia kulturalne. Życzę wszystkim wykonawcom, artystom, organizatorom, żeby ich wydarzenia były dla nich przede wszystkim satysfakcjonujące, no a żeby się spotkali z jak największą pozytywną, pozytywną oceną odbiorców po prostu tego, co zrobią.